Witaj w namiocie spotkania, codziennym czytaniu Pisma Świętego. Znajdź miejsce, w którym przez pięć dziesięć minut nic nie będzie ci przeszkadzało. Usiądź wygodnie, połóż się lub uklęknij. Weź głęboki oddech i przytrzymaj. Wypuść powietrze. I jeszcze raz. Duchu Święty, otwórz mój umysł i otwórz moje serce, abym te natchnione przez Ciebie słowa czytając poznawał i rozumiejąc przyjmował. Daj mi też siłę, abym posłuszny Bożemu natchnieniu mógł z radością kierować się nimi w życiu.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział: Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsca w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: I wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie.
Przeczytajmy fragment jeszcze raz. Skup się na tych fragmentach, gdzie Ewangelia mówi do ciebie dzisiaj. W sytuacji, w której jesteś, w miejscu, w którym się znajdujesz. Tu i teraz. Pamiętaj, że to twoja rozmowa z przyjacielem.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział: Biada wam, faryzeuszom, bo dajecie dziesięcinę z mięty i ruty i z wszelkiej jarzyny, a pomijacie sprawiedliwość i miłość Bożą. Tymczasem to należało czynić i tamtego nie pomijać. Biada wam, faryzeuszom, bo lubicie pierwsze miejsca w synagogach i pozdrowienia na rynku. Biada wam, bo jesteście jak groby niewidoczne, po których ludzie bezwiednie przechodzą. Wtedy odezwał się do niego jeden z uczonych w prawie. Nauczycielu, słowami tymi także nam ubliżasz. On odparł: I wam, uczonym w prawie, biada, bo nakładacie na ludzi ciężary nie do uniesienia, a sami nawet jednym palcem ciężarów tych nie dotykacie.
Pozwól słowom Pisma Świętego żyć w Tobie przez cały dzień. Może masz za co podziękować, a może potrzebujesz przeprosić. Bądź uważny w ciągu dnia i zobacz, co mówi do Ciebie dzisiaj Bóg. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Do zobaczenia jutro. Bądź z nami każdego dnia.